Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym kościele. Kościół w Zrazimu wzniesiony został w XVII wieku. Był ważnym miejscem dla lokalnej społeczności. Po II wojnie światowej i zmianach społecznych jego znaczenie malało, a w latach 60. XX wieku działalność sakralna w kościele została zakończona. Z biegiem lat kościół zaczął niszczeć, a w 1970 roku został całkowicie opuszczony. Dziś jego ruiny są symbolem zapomnienia i przemian, a mimo upływu czasu pozostają popularnym celem fotografów i turystów poszukiwujących śladów przeszłości. Kościół w Razimu, mimo swojej zapomnianej ruiny, nadal emanuje tajemniczą atmosferę, przyciągając pasjonatów historii, czyli na przykład mnie i urbexu, którzy dokumentują jego upadek. I tym oto kończymy. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję Wam za wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pa widzowie, widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do jutra.